Mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość już zużyło ten ładunek emocji, za pomocą którego no, jakby strzelało do naszych serc.
Jest y, misja, wizja, jest halucynacja i pan prezes jest na etapie halucynacji. Jeżeli on do dziennikarzy mówi, wy żyjecie w jakimś nierealnym świecie i tak dalej, to sprzedaje jakąś historię albo świadomie, no to można by zrozumieć, chociaż wtedy te realia są jeszcze gorsze, albo po prostu nieświadomie, co jest katastrofą dla Prawa i Sprawiedliwości, bo oni z prezesem wygrać nie mogą.
No to jest strategia, która donikąd nie prowadzi, bo to jest strategia taka, że tych kartonów na e, sali sejmowej najprawdopodobniej będzie coraz więcej.
Ci pięćset, ci dwieście, ci siedem, no rany boskie. No przecież to siły szybkiego rabowania w takiej czystej postaci.
Z tego, że Kiszczak nie siedział, jako żywo nie wynika logicznie, że ma nie siedzieć Kamiński, nieprawdaż?
Wiem, że Państwo długo czekali na ten moment, więc nie przedłużam. Przedstawiam naszych gości po kolei. Redaktor Kazimierz Krupa, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor Ewa Pietrzyk-Zieniewicz, Uniwersytet Warszawski, dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan doktor Mirosław Oczkoś, dziennikarz, kiedyś dziennikarz, dziś ekspert do, do spraw wizerunku i marketingu politycznego. Dzień dobry.
Dzień dobry, to może profetyczne, ale
No, nigdy nic nie wiadomo, panie doktorze.
no wiem, mikrofon w plecaku.
Drodzy Państwo, bardzo intensywny politycznie ten tydzień, więc zacznijmy od tego, kto wychodzi w politycznym rzecz jasna sensie zwycięsko z tych wielu starć, z którymi, z którymi mieliśmy do czynienia, no bo mieliśmy dalszy ciąg historii panów Wąsika i Kamińskiego, mieliśmy tak zwany bunt w prokuraturze, który dotyczy około czterdziestu prokuratorów na trzy tysiące. Mieliśmy batalię o przeprowadzenie wotum nieufności wobec ministra Sienkiewicza, no i szereg innych sytuacji. Debata bardzo intensywna w Sejmie. Czy Prawu i Sprawiedliwości ten tydzień przysporzył zwolenników, czy wprost przeciwnie? Skupiam się na PiSie, no bo to głównie były ich inicjatywy, wszystkie te kwestie, o których powiedziałam. Pani doktor, proszę.
No nie sądzę, żeby akurat Prawo i Sprawiedliwość wygrywało w tym pojedynku, bo to jest pojedynek dwóch molochów ciągle. Nawet mocno spersonalizowany, bo jakby tam nie słuchał, to i tak się kończy na takiej relacji Donald Tusk, Jarosław Kaczyński. No nie chcę być inaczej. Tak właśnie jesteśmy podzieleni. Mam wrażenie, że Prawo i Sprawiedliwość już zużyło ten ładunek emocji, za pomocą którego no, jakby strzelało do naszych serc. Tak to nawet nazwijmy, bo rzeczywiście Prawo i Sprawiedliwość stawia na emocje. W tym konflikcie racji i emocji, takim dysonansie, faktycznie jesteśmy emocjonalni, zwłaszcza my lechici, i do pewnego momentu to bardzo dobrze robiło, ale zużywa się to tak jak wszystko i teraz nawet pan prezes Tu jest jedna może rzecz. Panowie mogą na mnie krzyczeć, ale jednak takie mam wrażenie. Pana prezesa cały czas w tych emocjonalnych wystąpieniach stylizują, jak sądzę, doradcy w dużej mierze, na lwa. A pan prezydent nie jest już lwem, no naprawdę ani tak optycznie, ani werbalnie, bo też i, i powtarza się, i mówi za wolno, i sapie za dużo. No można by tutaj y, długo opowiadać, więc mam wrażenie, że dobrotliwy dziadunio byłby znacznie i lepszy, i ciekawszy, bo w takiej roli jeszcze pana prezesa nie oglądaliśmy. A tu cały czas na lwa.
Panie doktorze, to może po prostu pan prezes nie potrafi w roli tego dobrego dziadunia.
Ja myślę, że <clears throat> stawiają na emocje, bo pieniądze już postawili. W związku z tym coś,
Ach, no tak.
O tym też jeszcze będziemy mówić, tak, tak.
coś, coś trzeba, tak? Znaczy, ewidentnie to się odbywa najbardziej w tej sferze wizerunkowej, bo co, jak ma się odbywać i co strzał, to trochę jest albo nie wypał, albo w celu nie siedzi. Pan, pan, ja, ja jestem tego zdania i to naprawdę nie jest rzecz, która jest negatywna, znaczy w sensie nie, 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 nie zamierzam obrażać pana prezesa, broń Boże. Jest misja, wizja, jest halucynacja i pan prezes jest na etapie halucynacji. Jeżeli on do dziennikarzy mówi, wy żyjecie w jakimś nierealnym świecie i tak dalej, to sprzedaje jakąś historię albo świadomie, no to można by zrozumieć, chociaż wtedy te realia są jeszcze gorsze, albo po prostu nieświadomie, co jest katastrofą dla Prawa i Sprawiedliwości, bo oni z prezesem wygrać nie mogą, w sensie jak jest prezes prezesem, żeby wygrać wybory następne jakieś, a bez prezesa nie istnieją. Czyli szykuje się jednak mimo wszystko jakiś Brutus z, z, tej, z, no, jak on się tam, z Częstochowy chyba, nie, nie z Częstochowy, z Kielc. W każdym razie szykuje się Brutus,
To scyzoryk. <clears throat>
no, no to nie wiem, mister, mister, były mister Czarnecki jest najbliżej tego, Czarnek, przepraszam, żeby zostać Brutusem, zresztą już to robi, chociażby prze, przejmując narrację pod więzieniem. Wyglądało, że to może jest starcie, starcie dwóch molochów, z tym, że jeden moloch okazało się, że jest albo za tłusty już i za bardzo bezzębny, albo nie ma tego spoiwa, to znaczy to, co tak najbardziej spajało i to, co już dwa razy Jarosławowi Kaczyńskiemu się udało zrobić, czyli dobra, okopujemy się, mała kadrowa, przetrzymujemy.
Panie, panie redaktorze, czy pana zdaniem dziś Prawo i Sprawiedliwość jest bezbronne? Czy pan odniósł takie wrażenie po tym wszystkim, co się w tym tygodniu wydarzyło? Szczególnie oczywiście mam na myśli obrady Sejmu, kiedy wszyscy spodziewali się, że PiS ma jakiś pomysł, jakąś nową strategię na to, jak całą sprawę rozegrać. No zaczęło się trochę od tupania. <clears throat> Niektórzy stwierdzili, że no prawie jak u Rubika. Na tym się skończyło, no postawiono te kartony, przyjęto panie Wąsik i um, Kamińską na galerię Sejmu. I tyle. To znaczy tak, Sienkiewicz obroniony, budżet przyjęty, ustawy są przyjmowane i wszystko no, działa. Być może nie jak super naoliwiona maszyna, no bo trudno w tej sytuacji tak działać, ale jednak działa.
Pani redaktor, mądrzy ludzie mówią tyle niezależności, ile stanu konta.
I okazało się, że PiS, który miał państwo i traktował to państwo nie jak twór do zarządzania, tylko jak własny twór, gdzie władca sięga do, do wora, jak mu brakuje, nie zgromadził zapasów i nie przygotował się na te trudne czasy. Czyli teraz są totalnie bezbronni, jako że nie są w stanie sobie zagwarantować strumienia przychodów, który by ich zabezpieczał na takie funkcjonowanie na najbliższe lata. Po prostu zmarnowali. Nie zbudowali telewizji, a ten, ten w oczywisty sposób nowa władza im odebrała, czyli nie przygotowali tych instrumentów na ten zły czas. W związku z tym budują narrację taką, to jest tylko przygotowywanie takiej narracji, że wszyscy, którzy będą siedzieć, to nie za, za złodziejstwo, tylko za, po, za politykę.
Za bohaterstwo.
Czyli tak, za bohaterstwo. No i będą więźniowie hydrauliczni, polityczni i najróżniejsi, najróżniejsi inni. No to jest strategia, która donikąd nie prowadzi, bo to jest strategia taka, że tych kartonów na e, sali sejmowej najprawdopodobniej będzie coraz więcej. W oczywisty sposób pojawią się e, czy to świadkowie koronni, czy mali świadkowie koronni.
To tak a propos pana Wawrzyka, że państwo z PiS go nie znają, ale pewnie pan Wawrzyk zna ich, bo tak zasugerował Donald Tusk, że no być może będzie sypał pan Wawrzyk.
I tak naprawdę, mimo że przez ten miesiąc, bo tu raptem miesiąc minął od nowego rządu, wydarzyło się tak wiele, to z mojego punktu widzenia tak naprawdę nie zdarzyło się jeszcze nic.
Mhm.
Wszystko dopiero się teraz zaczyna. Na przełomie stycznia lute- i lutego będzie się wszystko dopiero zaczynało i wtedy będzie dopiero wrzask.
Według naszego sondażu przeprowadzonego przez Pollster po miesiącu czterdzieści trzy procent dobrze ocenia rząd Tuska, trzydzieści osiem procent źle, cała reszta nie ma zdania. Czy po tym trudnym miesiącu, pani zdaniem, pani doktor, to jest dobry wynik, satysfakcjonujący dla Donalda Tuska, czy jednak te czterdzieści trzy procent to jest mało?
Wynik jest całkiem niezły, chociaż z perspektywy premiera satysfakcjonujący być nie może.
Mhm.
Natomiast jest całkiem niezły, bo tutaj Prawo i Sprawiedliwość liczyło na y, takie porażenie przez Polaków, y, t, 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 bo ten rząd faktycznie wiele, wiele rozpoczął. Trudno powiedzieć, że robi, ale wiele rozpoczął. To jest pojedynek. Pan Sienkiewicz prowadzi swój, pan prokurator generalny prowadzi swój. Gdzieś tam już się za to biorą też ministrowie innych resortów. I teraz obserwujemy. Jeżeli ten pojedynek, mam takie wrażenie, będzie wygrywać strona rządowa, na przykład bardzo spokojnie pan Sienkiewicz powiedział, nie, ani kroku do tyłu, Absolutnie, oczywiście pójdę do sądu, oczywiście, natomiast nie, nie, dość tego.
Tak samo mówi pan Bodnar.
I to mówił bardzo spokojnie. Tak samo spokojnie mówi pan Bodnar. Nie, ja tutaj mam wszystkie kwity, które są mi potrzebne, ewentualnie też stanę przed Trybunałem. I co ciekawe, oni są spokojni w, w tej narracji.
Mhm.
Nie ma krzyku emocji. Natomiast wychodzi pan Błaszczak i rwie szaty jako rejtan, no.
Ale to też ciekawe, pani doktor, że to tak a propos retoryki, że były minister obrony narodowej czyni zarzut komuś z tego, że był pułkownikiem.
I, a jeszcze ciekawsze, nie, jeszcze ciekawsze, czekam na...
Prawda? To dość specyficzny argument. Pan doktor, widzę, że już tutaj zaraz do pana przejdę.
Nie. Czek, moment, czekam na odpowiedź, bo to jest kwestia gdzie.
Nie, nie.
Jeżeli Polacy w takim kontekście trzynastego grudnia, Jaruzelski, Kiszczak, teraz Tusk, aj, zdrajcy, i słyszy pułkownik, to no, no jasno, no jaki pułkownik, no.
Mhm. Aha, że to się ma kojarzyć z Wojskiem Ludowym, jak rozumiem.
Tak, natomiast jeżeli ktoś współpracował ze służbami trzeciej Rzeczpospolitej, to za to go ganiać.
A z tymi współpracował pan minister Sienkiewicz.
No. Pan minister Sienkiewicz. Ja się nawet dziwię, że tego się nie podkreśla w komentarzach. Że zaraz dobrze pułkownik, ale kto go nim robił i z kim on y, współpracował, bo to zupełnie inaczej rzecz pokazuje. Niemniej pan Sienkiewicz spokojny, pan Bodnar spokojny, pan Błaszczak krzyczący emocją. Troszkę to nudne się robi, bo to już się wyczerpało. Jak gdyby tej miłości to wiele nie było i, i już tą miłością atakować nie można.
Czyli cały czas mamy, panie doktorze, przekaz negatywny. Tak jak było w kampanii, w kampanii, która nie okazała się sukcesem dla Prawa i Sprawiedliwości, czyli cały czas Prawo i Sprawiedliwość stoi w miejscu, nie wyciągnęło wniosków, nie ma pomysłu na jakąś inną strategię, jakiś inny sposób odbicia elektoratu?
Oni są trochę w... Mhm. Oni są trochę w takiej sytuacji, bo są, są dwa takie przysłowie. Jedno przysłowie klasyczne, że jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Ale myślę, że Andrzej Poniedzielski to lepiej wyjaśnił, że jak się nie ma, co się lubi, to nie lubi się i tego, co się ma. I oni trochę się tak zachowują, że mają taki zasób, jaki mają.
Mhm.
E, tu a propos tego sto procent zgody, ja już podkreślałem to u pani redaktor poprzednim razem, jak byłem, że to jest powód do chluby i dumy, że Sienkiewicz, pan Niemczycki, których senator Kozłowski wtedy wziął do czyszczenia służb, no bo kogo miał wziąć? To i, i, i stopień w wolnej Polsce. To, i wczoraj po raz pierwszy chyba, czy przedwczoraj pan, pan Sienkiewicz to podkreślił. I to wybija wszystkie argumenty.
No i to powin- powinno się podkreślać.
Natomiast pamiętajcie państwo jednej rzeczy, że to wygląda trochę na szok jeszcze ciągle. To znaczy te fortuny były dla siebie, pod siebie brali, a nie budowano jakiejś instytucji, co zakłada, że myślenie było takie, że my nie oddamy tej władzy jednak.
I to było widać w pierwszych dwóch, trzech dniach, kiedy był taki lekki szok, a później jeszcze jest szok, ale troszeczkę...
Nie, nie brali pod uwagę przegranej w ogóle.
Absolutnie.
Mhm.
Wyobraźmy sobie teraz sytuację, kiedy jest trzecia kadencja i to wszystko się domyka. Przecież codziennie dowiadujemy się, <clears throat> pani redaktor zawsze się śmiała, jak ja mówiłem, że nie patrz w dal, wal po szmal. No to to wyszło po prostu idealnie. Tam nic więcej nie ma, tam ideologii żadnej.
Sam pan nie czuje, jak rymuje.
Po prostu. Oni, ci pięćset, ci dwieście, ci siedem, no rany boskie. No przecież to siły szybkiego rabowania w takiej czystej postaci. A my nie odkryliśmy jeszcze połowy nawet tych rzeczy. To, to ja, ja już się boję, co ten budżet i, i co tam w ogóle jeszcze w tym wszystkim jest.
No to zaraz z panem
Natomiast,
Będzie
redaktorem sobie
natomiast,
spółki Skarbu
pospekulujemy.
natomiast te krzyki, te krzyki z, z mównicy są bardzo proste.
Państwa i rodziny.
Pan Błaszczak inaczej nie potrafi. Ja już pamiętam go z poprzednich kadencji, kiedy uczył się jednej frazy i ją jak z, z, upadł, taki tak, z godną lepszej, już nikt nie używał czegoś tam, nie wiem, totalna opozycja, czy to, a on co, ciągle używał.
Jak mantrę.
I teraz dobrze mu weszło, że to jest pułkownik tam Sienkiewicz i to cały czas krzyczy. Natomiast
No teraz jeszcze jest wątek woreczka foliowego, który pan minister Sienkiewicz miał
tak jak,
wyjąć z marynarki i rozumiem, że cała prawicowa część mediów sympatyzujących z PiSem mówi, sugeruje, że się
ja wiem,
No tak,
tam
ja wiem,
na cóż w nim
jakieś
a, a,
było,
pudry...
a, a skazany
prawda?
Tak.
Kamiński głoduje, ja rozumiem. <clears throat> A może mu się bardziej chce pić niż jeść, nie wiadomo, to tak jak z tym rosyjskim żołnierzem na Dnieprze, nie? W związku z tym trzeba popatrzeć na jedną rzecz. M, mierny, bierny, ale wierny. I ponieważ jak się jest u władzy, no to ten bierny i, i, i wierny jest super. Ale jak się jest w opozycji, trzeba wymyślić coś konstruktywnego, to ten mierny przeszkadza najbardziej.
Tak.
Mhm.
Dlatego ja myślę, że w takim tempie pan prezes Kaczyński no, będzie musiał rozważyć, czy lepiej zejść ze sceny lekko pokonany, czy będą go musieli wynieść po nokaucie. A już przebierają nogami w PiSie też, dochodzą różne słuchy, że ci młodsi szczególnie mówią, no tak dalej być nie będzie.
Oni chcą ginąć.
Tak.
Puści mnie pan, przepraszam, bo to tak jak gdyby kontynuując. Bo sama też no, byłam w takiej rozmowie, w różnych bywamy teraz. Sposób argumentacji. Po prostu tak się trzymają kurczowo tego jednego wątka, zdrajcy komuchy.
Mhm, mhm.
I to jak było, bo przecież no, sama miałam taki pojedynek, że mówi skądinąd postać znana, że jak to nie, nie siedział Jaruzelski, nie, nie siedział Kiszczak, a wy tutaj takich patriotów.
Kryształy.
Nie no, ale ja powiedziałam, że przepraszam, nie, nie przyjmuję dyskusji na tej płaszczyźnie, dlatego że z tego, że Kiszczak nie siedział, jako żywo nie wynika logicznie, że ma nie siedzieć Kamiński, nieprawdaż? Bo wydaje się, że ciągle będą grabić tymi grabiami P R L, yy, tamte służby, stąd ten pułkownik.
Prawdaż? Oczywiście.
Nie, nie, to już się troszkę zużywa, tak?
Reżim Tuska i tak dalej.